Siemaneczko, dzisiaj taka zimna aura, 1 stopień. Mamy taką działkę do wyczyszczenia. Jak widać tutaj zarośnięta. Mamy te wszystkie gałęzie przeciąć do 3 metrów od gruntu. Uporządkować tak z grubsza, zmielić. Tam już rębaczek jest, więc spoko. Troszeczkę jest dzisiaj zimnawo, bo taka aura dosyć słaba. No, ale myślę, że to wszystko do ogarnięcia. Robota na 2-3 dni, żeby ładnie to wyglądało. Byłem tutaj w sierpniu, dosyć zarośnięta i tak ludzie troszkę narzekali tutaj z sąsiedztwa, że działka jest nieuporządkowana i żeby właściciel coś z tym zrobił, więc bierzemy się za robotę. Idę rozładować maszynę. No i tyle. I zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że nie zmarznę. Trzeba się jakoś uwijać, bo do 16 to już jest ciemno. Taka pora roku. Jak widać, rębak już się rozgrzewa. Teraz na ssaniu chodzi, więc takie troszeczkę ma zadymienie. Zaraz mu ssanko wyłączę. O, i tak troszeczkę od razu dostał lepszej pracy. Mam to fajnie tak sprzęgnięte na zwykły hak taki kulowy, więc można fajnie to przemieszczać. Bez konieczności jakiejś tu nadmiernej siły używania. To niestety zgasł, jak słychać. Zaraz go odpalę, ale zwykła robota, no po prostu zwykła robota. Będzie zaraz dobrze. Traktorek sobie bergocze. Moja mała, niezawodna Kubota. No 2 godziny już minęły, jak widać dosyć jest dobrze. Robota całkiem idzie. Działka trochę już przejaśniała, także całkiem prace przebiegają zgodnie z planem. Jak widać, można już coś sobie spojrzeć wzdłuż tutaj tego ciągu drzew. No i tyle. Myślę, że jeszcze 3-4 godziny porobimy i będzie połowa roboty zrobiona. Jutro drugie tyle od rana. No i no cóż, plan zostanie wykonany zgodnie z założeniami. Dobrze, że już jest jesień, więc te drzewa są suche, gałęzie pozbawione liści, więc całkiem fajnie robota idzie.
Minęły 3-4 godziny tej roboty. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Generalnie <clears throat> przecinka jak przecinka. Całkiem znośnie. Tam pod koniec trochę tego zostało towaru. Bus stoi. No ale zobaczcie, tak naprawdę tutaj jest już dosyć przejrzyście. Wzdłuż tej alejki. No co? Zostają tutaj z przodu takie chapecie. No i tak naprawdę widzę, że trzeciego dnia będzie tutaj trzeba, no bo jutro nie skończę, znaczy jutro skończę rębakowanie i przecinkę, ale trzeciego dnia tutaj wyślę ojca, żeby przyjechał rozdrabniaczem do gałęzi i tak naprawdę to całe runo, które jest tutaj przy gruncie, te patyczki drobne, to wszystko, żeby to zmielić, jakieś tam odrosty, żeby nic nie wyrastało na wiosnę z powrotem, przynajmniej przez dłuższy czas. Robota nie jest lekka, jestem cały mokry. No, wiecie, trzeba się naszarpać z tymi gałęziami, pychać, przepychać, przekładać, pilnować rębaka, żeby się nie zacinał, żeby się nie dławił. No ale zobaczcie, no generalnie robota ubywa. Najgorszym mankamentem jakby tego mojego rębaka jest to, że jest piekielnie głośny. Naprawdę powiem wam, robię w tych słuchawkach, widać tutaj jest wyczyszczone. Robię w tych słuchawkach, ale no jest hardkorowo. Głowa jak w betoniarce, to jest mało powiedziane. Głowa jest po prostu hardkorowa. No ale dobra, no. Jakoś to się ogarnie. Założę sobie zaraz drugie słuchawki, takie mam 3M, a może będą one trochę lepsze. No i tyle, no. Trzeba robić. Nikt nie mówił, że będzie lekko. No dobra, robota na dzisiaj zrobiona. Zrobiona jest 2/3. Całkiem to wyszło spoko. Głowa jest jak wyjęta z betoniarki, albo gorzej. No ale zobaczcie. Jest już tak ten. Całkiem fajnie. Została mi 1/3. No jest tam trochę więcej tych chaszczy do wycięcia. No ale może jutro troszkę wcześniej przyjedziemy, więc będzie można to jakoś zmordować. I tyle. Dzień można uznać, że jest zakończony. No to wszystko, co tutaj widać, mnie dzisiaj czeka.
Zostały oczywiście tutaj jakieś gdzieniegdzie patyki, coś tam leżące, ale myślę, że to ogarnę rozdrabniaczem. Najważniejsze to tamte zarośla przetrącić. Mam nadzieję, że to w miarę pójdzie. Do 15 można robić, bo potem wiadomo, jest już szarówka, więc teraz nie ta pora roku. No ale trzeba być dzielnym i silnym. O, widać tutaj najgorsze są krzaczki. Dzisiaj będzie tutaj sporo takiej dłubaniny. Jak zimny widać ten silnik. Nawet na ssaniu mu tak marnie to idzie. Paliwo ma otworzone, ssanie włączone. Musi się nagrzać. Generalnie dobry silnik, fajnie chodzi, oleju nie bierze. Ma siłę. No ale jak widać zimą musi sobie trochę pochodzić, żeby zaczął pracować. I bez ssania od razu. Jak widać, niemalże końcówka roboty. Została pewnie jakaś godzina, może półtorej pracy. Działka już zmielona. Zostały takie niestety tuje. Ktoś tu podrzucił po prostu gałęzie tui wyrwanych. Niestety rębak nie jest w stanie tego mielić. Te tuje są za twarde, zbyt gumowe i niestety to nie idzie. Natomiast wszystko, co obcięliśmy, tutaj te odrosty, zostało zmielone. No i spoko, robota według planu o 2 dni. Plan zrealizowany tak jak miało być, więc jest skutecznie, nie pomyliłem się. Mam nadzieję, że półtorej godziny to będzie właśnie ten czas, który jest niezbędny do zakończenia całych pozostałych prac. No tutaj została tylko ta część. Tam już zebraliśmy praktycznie wszystko. A tu jak widać kopkę takich tui. Tutaj też tuje. No i tam rośnie nawłoć z tyłu. Mam plan tutaj ewentualnie podlecieć w poniedziałek rozdrabniaczem i przejadę po tej po prostu ściółce, żeby te wszystkie gałęzie jakby wyrównać do jednej płaszczyzny, żeby klient był zadowolony.
No jak widać, rębak robi całkiem srogo. Mały, ale wariat, jak to mówią. Ale już po tej robocie definitywnie będę musiał naostrzyć noże, dlatego że dosyć są już tępe, widać, że niekiedy się dusić potrafi. No ale no co, no, tam są ogromne siły, zmielił już naprawdę sporo, także no normalna sprawa. No dobra, robota skończona. Plan został dotrzymany, 2 dni roboty. Wyczyszczone, zmielone. Wszystko, co się dało, zostało usunięte. Oczywiście nie zmieliłem tui, które ktoś tutaj podrzucił, bo tuje to jest najgorszy chwast, jaki może być. Jeszcze taki wyleżały, to on już w ogóle nie chce się mielić. No, jak widać, tu sobie leżą. No i tyle, no. Rębaczek daje radę. Chociaż powiem wam szczerze, że niekiedy troszeczkę kuca. Nie wiem, czy to jest wina słabych noży już, czy po prostu mu za dużo ładuje oraz. Ale generalnie nie jest zły. Powiem wam, taki kompaktowy do takich zadań. Właśnie, no jak tutaj, no można powiedzieć, że na taką działkę to już by się mógł przydać większy rębak. O trochę większej mocy, na zasadzie większej ilości drewna potencjalnie, które jest w stanie przerobić na godzinę. Ten ma do 3 metrów sześciennych na godzinę. Teoretycznie ma napisane, że to do 9 centymetrów średnicy. Niemniej jednak upycham mu czasami coś większego. Idzie to. No, mówię wam, najgorszą wadą jego to jest jego hałas, bo naprawdę przez to, że ten tutaj ma on taką tarczę tnącą, która naprawdę wydaje potężny hałas, to jest pod tym względem fatalne. No ja po takim dniu roboty, w takim rębaku, no mam naprawdę ciężko, mocno porytą głowę. No ale dobra, no jest to generalnie zrobione, jest to wyczyszczone, robota wykonana tak, jak miała być. Spoko, no. Nie jest źle. Trzeba się pakować, za chwilę ciemno. No i bez ruchu oczywiście. <laughs> Najgorzej jest to, że jak się człowiek stanie i przestaje jakby tutaj robić, to momentalnie robi zimno, no bo ze 2 stopnie są. No i tak, przydałoby się tutaj jeszcze rozdrabniaczem przejechać. Tym do kosiarką bijakową, tak, no bo ona by to fajnie tutaj jeszcze te małe patyki rozdrobniła, tą ściółkę przerzuciła, więc byłoby idealnie, no ale nie było o tym mowy. Ja nie będę wychodził też przed szereg, bo to by wymagało tu kolejnego transportu, kolejnego powiedzmy zaangażowania sprzętu. Trzeba byłoby przyjechać, robić, więc Odpuszczę sobie temat wychylania się, ale jestem zadowolony. Poszło całkiem sprawnie. Wyglądało to dosyć z początku groźnie, no ale wiecie, od leżenia w domu <clears throat> rachunki za prąd, <laughs> gaz i wodę się nie zapłacą same, więc trzeba robić. Jak robota wpada, no to trzeba to realizować, tym bardziej, że sprzęt jest. Nie ma co leżeć, czekać, aż samo skapnie. Także dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Cześć.